Drugi Polak w kosmosie na oczach widzów z regionu.
Zabieram dziś z ziemi cząstkę każdego z was, waszej siły, waszej nadziei, waszego zaufania.
Świetne emocje, świetna sprawa oglądać też takie wydarzenie w takim miejscu historycznym.
Sławosz Uznański-Wiśniewski zabrał ze sobą dzieła Kopernika. Prezydenci Bydgoszczy i Grudziądza z wotum zaufania.
Panie prezydencie, gratuluję.
Głosów za 15, głosów przeciw 6, nie było głosów wstrzymujących się.
Ważnym tematem były też finanse. Czy służby są gotowe do sezonu letniego?
Współpracujemy na co dzień, aby te bezpieczeństwo właśnie na obszarach wodnych prowadzić.
Uhonorowano ratownika, który uratował topiącą się w Wiśle kobietę. 18:30 minęła, Błażej Karczmarczyk. Dzień dobry, zapraszam Państwa na główne wydanie Zbliżeń. To historyczny moment dla polskich badań kosmosu. Po 47 latach mamy drugiego polskiego astronautę. W kosmos poleciał dziś Sławosz Uznański-Wiśniewski. Misja Axiom 4 rozpoczęła się o godzinie 8:31 polskiego czasu. Nasza redakcja na bieżąco relacjonowała przygotowania do tego wyjątkowego wydarzenia. Na miejscu na Florydzie jest Bogumił Radajewski, który obserwował start rakiety Falcon 9.
Emocje do samego końca, ale zakończone szczęśliwym finałem. Misja Axiom 4 ze Sławoszem Uznańskim-Wiśniewskim w składzie wyruszyła w drogę na Międzynarodową Stację Kosmiczną. Przed astronautami teraz trwająca w sumie ponad 28 godzin podróż, która ma się zakończyć dokowaniem planowanym w czwartek około godziny 13 polskiego czasu. Wtedy rozpocznie się trwający 2 tygodnie pobyt astronautów na pokładzie tego wielkiego orbitalnego laboratorium, jak bywa nazywana Międzynarodowa Stacja Kosmiczna.
Kosmos zawsze jednoczył ludzi. Zabieram dziś z ziemi cząstkę każdego z was, waszej siły, waszej nadziei, waszego zaufania. W kosmosie nie jestem sam. Reprezentuję nas wszystkich. Z całego serca dziękuję wam za zaufanie. Kosmos dla wszystkich.
Misja Axiom 4 będzie miała spory wkład w pracę tego kosmicznego laboratorium, ponieważ będzie to rekordowa, jeżeli chodzi o komercyjne wyprawy, misja pod względem liczby przeprowadzonych eksperymentów. Astronauci w sumie przeprowadzą ponad 60 różnych doświadczeń. Sławosz Uznański-Wiśniewski zabrał ze sobą 13 eksperymentów przygotowanych przez polskie firmy i instytucje związane z branżą kosmiczną. Ten czas spędzony w kosmosie będzie oczywiście służył nie tylko naukowym badaniom, ale Także choćby kontaktom z Ziemią czy akcjom edukacyjnym. Po tych 2 tygodniach astronauci powrócą kapsułą Dragon na powierzchnię Ziemi, gdzie na pewno będzie czekało na nich huczne powitanie. Z Centrum Lotów Kosmicznych Kennedy'ego na Florydzie, Bogumił Radejewski.
Start misji kosmicznej wzbudził mnóstwo emocji także w Polsce. Astronauta zabrał ze sobą m.in. pierwszą stronę dzieła Kopernika oraz naszywkę skafandra Mirosława Hermaszewskiego, pierwszego Polaka w kosmosie. Lot z zapartym tchem oglądano także w toruńskim domu Kopernika. Na miejscu była Dagmara Moranowska.
Dziś wszyscy w Toruniu spoglądali w niebo. Byliśmy świadkami niesamowitego, historycznego wydarzenia. A jesteśmy w samym centrum Torunia, czyli w miejscu absolutnie symbolicznym, w domu Mikołaja Kopernika, ojca nowoczesnej astronomii. To właśnie tutaj zorganizowane było wspólne oglądanie lotu w kosmos. Posłuchajmy, jakie emocje towarzyszyły uczestnikom.
Świetne emocje, świetna sprawa oglądać też takie wydarzenie w takim miejscu historycznym. Także mam nadzieję, że będzie więcej takich przygód i takich astronautów z Polski w przyszłości.
Bardzo się cieszyłam i troszeczkę denerwowałam, bo jak wszyscy wiemy, troszeczkę tych odwołań lotów było. Bardzo się cieszę, że wszystko nadal trwa, prawda?
Dzisiaj mamy do czynienia z tym praktycznym podbojem kosmosu z polskim udziałem. Oczywiście ten polski udział nie był przez ostatnie lata, przez ostatni wiek, można powiedzieć, zbyt wielki, ale jest. To jest już drugi Polak w kosmosie po generale Hermaszewskim. A co więcej, zresztą dzisiaj pokazywaliśmy te pamiątki po generale, które my przechowujemy w naszym muzeum, bo pamiętajmy o tym, że misja Hermaszewskiego również odbyła się w czerwcu, to było w 1978 roku. Również wracali w lipcu, podobnie jak misja Axiom AX-4 będzie wracała w lipcu. No i liczymy również na pamiątki z tej misji obecnej roku 2025.
Dziś Toruń niejako połączył się z kosmosem, a my oczywiście mamy nadzieję, że wszystko pójdzie zgodnie z planem i Polak już po raz drugi zaznaczy swoją obecność na orbitalnej mapie świata.
Jest wotum zaufania i absolutorium dla prezydenta Bydgoszczy. Głosowanie poprzedziła burzliwa dyskusja. Bardziej jednomyślni byli radni w temacie statystycznego rozdziału Bydgoszczy i Torunia. Ich zdaniem zmiana granic, tzw. NUTS-ów, miałaby się przyczynić do uzyskania dokładniejszych danych.
NUTS-y to jednostki statystyczne, które prowadzą badania dla wszystkich krajów Unii Europejskiej. NUTS-y pierwsze dzielą Polskę na 7 obszarów, drugie na wszystkie województwa z wyodrębnieniem Warszawy. NUTS-y trzecie są zdecydowanie bardziej dokładne, tylko w województwie kujawsko-pomorskim jest ich 5. Są to obszary grudziądzki, inowrocławski, świecki, włocławski i bydgosko-toruński. I właśnie o rozdzielenie tego ostatniego wnioskował do Głównego Urzędu Statystycznego prezydent Bydgoszczy.
We wniosku, tak jak Państwu wspomniałem, uzasadniłem lepszym dostępem do danych, chociażby pomiar rozwoju gospodarczego, PKB, Na poziomie NUTS-a trzeciego jest tylko zbierane, więc tak naprawdę ile kto wnosi i gdzie się tworzy PKB, tego nie wiemy. Jest to jedna z ważniejszych, jak może i nawet najważniejszych danych dotyczących rozwoju.
Zdaniem prezydenta zmiana granic przyczyni się do uzyskania bardziej precyzyjnych danych z wyodrębnieniem obu największych miast w regionie, a to z kolei do lepszego zarządzania nimi. Ze złożonym wnioskiem nie zgadzają się marszałek województwa, starosta toruński i prezydent Torunia, który w opublikowanym w mediach społecznościowych poście mówi o operacji rozbrajania regionu z siły, jaką daje wspólnota dwóch stołecznych miast. Za wnioskiem prezydenta Bydgoszczy jest starosta bydgoski i wszyscy bydgoscy radni.
Bydgoszcz dzisiaj bardzo dużo traci. Wszyscy przedsiębiorcy, którzy chcą inwestować, nie dowiadują się o Bydgoszczy, o potencjale bydgoskim. Niestety to jest złe. Musi być sytuacja odwrócona. Pan prezydent sprzeciwiał się już od kilku lat, ale teraz widać, że bardzo mocno to akcentuje i całe szczęście, będziemy go zawsze wspierać.
Podczas 20. sesji Rady Miasta Rafał Bruski otrzymał wotum zaufania, choć głosowanie nie było jednomyślne. Przeciwko udzielenia wotum głosowała bydgoska prawica.
Pan prezydent niewystarczająco dobrze radzi sobie z ogarnięciem komunikacji publicznej w taki sposób, byśmy jako bydgoszczanie, jako mieszkańcy no mogli dać to wotum zaufania.
Radni bydgoskiej prawicy poruszyli także problemy złego stanu nawierzchni ulic czy nieprawidłowości, jakie wykazała kontrola NIK w nadzorowaniu przez miasto budowy Teatru Polskiego. Dużo emocji budzi także wystąpienie obywatelskie dotyczące budowy Centrum Integracji Cudzoziemców. O swoim sprzeciwie wobec takich instytucji Ruch Narodowy informował podczas porannego briefingu.
Będziemy się sprzeciwiali powstania jakiegokolwiek ośrodka dla imigrantów, dla nielegalnych, zarówno i legalnych imigrantów w naszym mieście i województwie.
Bydgoszcz pozostaje przed rozwiązaniem tego problemu, ponieważ chcemy, żeby cudzoziemcy z własnej woli i chętnie wybierali Bydgoszcz na swoje miejsce do życia.
Temat na razie pozostaje w zawieszeniu. Tymczasem Ruch Narodowy wraz z Młodzieżą Wszechpolską i polskimi patriotami organizuje Marsz dla Bezpieczeństwa, który odbędzie się w najbliższą sobotę. Bydgoszcz, Martyna Sobecka.
Wotum zaufania i absolutorium także dla prezydenta Grudziądza, choć i tu nie obyło się bez emocji. Wątpliwości części radnych ponownie wywołał temat kondycji finansowej Regionalnego Szpitala Specjalistycznego.
Prawie 950 milionów złotych. Tyle wyniosły dochody Grudziądza w 2024 roku. Wydatki w tym czasie przekroczyły miliard złotych. Ponad 146 milionów przeznaczonych zostało na inwestycje. Wśród najważniejszych w opinii prezydenta miasta między innymi te drogowe.
Mówię tutaj o budowie ulicy Wincentego Witosa, hali dla hurtu spożywczego, Ale też całego układu drogowego na osiedlu Rządz, budowa basenu przy szkole podstawowej numer 7.
W opinii opozycji obawy budzi powiększający się dług Grudziądza, który wyniósł ponad 366 milionów złotych.
Jest to bardzo wysoka kwota. Zamknął się też pewnym bardzo dużym deficytem 70 milionów złotych, który pokryto notabene z emisji obligacji, z kolejnych pożyczek. Kolejne pożyczki, kolejne obligacje stały się panaceum na przetrwanie dla miasta Grudziądza.
Zadłużenie zdaniem radnych Koalicji Obywatelskiej jest wciąż pod kontrolą.
Finanse miasta są stabilne, wskaźniki zgodne z ustawą o finansach publicznych, dlatego nie mamy się czego obawiać.
Po długiej dyskusji radni przegłosowali najpierw wotum zaufania dla prezydenta miasta, a następnie absolutorium za wykonanie budżetu.
Głosów za 15, głosów przeciw 6, nie było głosów wstrzymujących się. Uchwała została przyjęta. Panie prezydencie, gratuluję.
Na tym jednak dyskusja radnych się nie zakończyła. Wielu z nich niepokoi sytuacja finansowa szpitala. Zadłużenie lecznicy w tym roku wyniosło 470 milionów złotych.
Moglibyśmy się, gdyby nie szpital, gdyby nie zobowiązania tego szpitala tak wysokie, rozwijać się o wiele, wiele lepiej.
W opinii tak prezydenta, jak i dyrektor szpitala szansą na poprawę tej sytuacji jest wsparcie z budżetu państwa.
Przy wsparciu Skarbu Państwa bądź jakichś rozwiązań Ministerstwa Zdrowia faktycznie jesteśmy gotowi do takiego projektu, bądź nawet pilotażu przystąpić jako szpital.
Podczas sesji radni przegłosowali większością głosów sprawozdanie finansowe Grudziądzkiego Szpitala za ubiegły rok. Michał Górski, TVP3 Bydgoszcz.
Oglądają Państwo główne wydanie zbliżeń. Zobaczmy, co jeszcze przed nami.
Trwają przygotowania do sezonu wakacyjnego. Gotowość w regionie deklarują straż, policja i woprowcy. Bydgoszcz szykuje się do koncertu z okazji zakończenia polskiej prezydencji w Radzie Unii Europejskiej.
Prokuratura Okręgowa w Toruniu wszczęła śledztwo w sprawie możliwych nieprawidłowości podczas liczenia głosów w drugiej turze wyborów prezydenckich w Grudziądzu. Śledczy badają sprawę zamiany głosów oddanych na poszczególnych kandydatów w obwodowej komisji wyborczej nr 25. Śledztwo wszczęła też prokuratura okręgowa we Włocławku, która weryfikuje wyniki komisji w Wieńcu w gminie Brześć Kujawski.
Dzisiaj w Prokuraturze Okręgowej w Toruniu wszczęto śledztwo w sprawie nadużyć w dniach 1-2 czerwca tego roku w Grudziądzu w Obwodowej Komisji Wyborczej nr 25, polegających na nieprawidłowościach w obliczaniu głosów oddanych na poszczególnych kandydatów w drugiej turze wyborów prezydenckich w Polsce. Czyli chodzi o podejrzenie popełnienia przestępstwa z artykułu 248 punkt 4 Kodeksu Karnego.
Z tych dotychczasowych ustaleń wynika, że z protokołu tejże komisji, że na kandydata Karola Nawrockiego oddano 504 głosy, natomiast na Rafała Trzaskowskiego 324 głosy. Natomiast przeliczenie faktyczne tychże głosów wykazało wynik odwrotny.
Po rozpoznaniu zawiadomienia z 22 czerwca tego roku w Prokuraturze Okręgowej we Włocławku zostało wszczęte śledztwo, które dotyczy poświadczenia nieprawdy w protokole wyników głosowania z dnia 1 czerwca 2025 roku w wyborach prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej w Obwodowej Komisji Wyborczej nr 4 w Wieńcu, gmina Brześć Kujawski, poprzez zamianę w nim liczby oddanych głosów na poszczególnych kandydatów. Zostaną wykonane czynności w tej sprawie.
Teraz uspokajamy rodziców z bydgoskiego Szwederowa. Wczoraj pojawiła się informacja o tym, że policjanci otrzymali zgłoszenie od jednej z mam, iż próbowano porwać jej 11-letnią córkę. Do tego zdarzenia miało dojść na jednej z ulic nieopodal osiedlowego MDK-u. Policjanci wyjaśnili sprawę. Na podstawie nagrań z monitoringu i rozmowy z nastolatką ustalono, że cała historia została przez nią zmyślona.
Do takiego zdarzenia nie doszło. Cała historia została przez 11-latkę wymyślona, przekazana matce, a ta zgłosiła się do nas. W tym miejscu policjanci apelują o przede wszystkim baczniejszą uwagę rodziców, o większe sprawowanie opieki, kontrolowanie tego, co dzieci robią. Oczywiście mówię tu o dzieciach w różnym wieku, w czasie wolnym. Szczególne ma to znaczenie w przeddzień rozpoczynających się wakacji, wtedy kiedy nasze dzieci mają dużo czasu wolnego, ten czas muszą mieć zagospodarowany. No i też musimy z dziećmi rozmawiać na temat konsekwencji, a przede wszystkim zagrożeń, ale takich też, które niosą pewne konsekwencje również prawne.
Trwają przygotowania do wakacji. Gotowość deklarują straż, policja i woprowcy. O bezpieczeństwie w trakcie letniego wypoczynku przedstawiciele służb rozmawiali w Toruniu. Uhonorowano także ratownika Bartosza Głowackiego, który w sobotę uratował 24-latkę topiącą się w Wiśle.
Tak wyglądała sobotnia akcja woprowców i policji w Czerniewicach. Topiła się 24-letnia kobieta będąca pod wpływem środków odurzających. Służby w ostatniej chwili uratowały jej życie.
Zanurkowałem i udało mi się dosłownie ostatnim dotknięciem ręki złapać tę kobietę za włosy i wyciągnąć, doholować na brzeg.
Całe szczęście, że dotarliśmy w ostatnim momencie i kolega Bartek, ratownik wodny, rzucił się wręcz do wody, wyciągnął ją spod wody.
Niestety nie wszyscy mają tyle szczęścia.
W ubiegłym roku ratownicy patrolowali toruńskie wody ponad 200 razy. Mimo to doszło do 5 utonięć.
Realizowaliśmy 76 zadań zleconych z Wojewódzkiego Centrum Koordynacji Ratownictwa Wodnego, które dostawiliśmy do realizacji tutaj. Większość to były ludzie na łachach, często próby usiłowania skakania z mostu, dlatego inne zdarzenia, jakieś wypadki w ruchu żeglugowym.
W związku ze zbliżającym się sezonem letnim o przygotowaniach dyskutowała Kujawsko-Pomorska Rada Bezpieczeństwa nad Wodą. W spotkaniu wzięli udział m.in. woprowcy, Straż Pożarna i policja.
Współpracujemy na co dzień, aby te bezpieczeństwo właśnie na obszarach wodnych prowadzić i cały czas mieć nadzór nad osobami, które wypoczywają.
Ratownicy i służby zgodnie apelują, by korzystać tylko z wyznaczonych do kąpieli miejsc oraz nie wchodzić do wody po spożyciu alkoholu. Bartosz Stelmasik, TVP3 Bydgoszcz.
Jest jedną z wizytówek Starówki i miejscem spotkań wielu bydgoszczan. Mija 10 lat od zakończenia rewitalizacji ulicy Jatki. Klimatyczną ulicę ozdobi nowa rzeźba. Wikliniarka autorstwa Jerzego Kędziory od teraz będzie przypominać odwiedzającym o bogatej historii tego miejsca.
Obok ulicy Jatki nie sposób przejść obojętnie. Miejsce to od lat przyciąga mieszkańców i turystów. Teraz zyskało także swój symbol.
Zwróciłyśmy na nią uwagę, że jest taka zjawiskowa.
Rzeźba, która zawisła nad ulicą, to wikliniarka autorstwa Jerzego Kędziory. Balansująca na linie kobieta tworzy plecionkę w kształcie słonecznika z 7 pędów wikliny. Postać ta przypomina przede wszystkim o historii tego miejsca, bo to właśnie przy ulicy Jatki przez lata działały warsztaty i kramy wikliniarskie.
Ten splot słoneczny jest używany w wikliniarstwie jako właśnie element dna koszyka, to co ona tu plecie, ale również jako element zdobny, krągły.
Rzeźba jest też symbolem nowego rozdziału w historii ulicy. 10 lat temu dzięki rewitalizacji miejsce to zyskało nowe życie i stało się ważnym punktem spotkań dla mieszkańców i odwiedzających Bydgoszcz.
Po II wojnie światowej ta ulica przestała jakby istnieć i funkcjonować. Jeszcze krótko po wojnie jakby funkcjonowała, a potem w związku na rodzaj zabudowy ona została jakby zlikwidowana, odcięta jakby i nie była już jakby, nie było możliwości przejścia. No, kilkanaście lat temu spróbowaliśmy to odtworzyć, historyczne to ujęcie.
Nie wyobrażamy sobie Bydgoszczy bez ulicy Jatki, bez gastronomii, która jest bez klimatu, bez koncertów.
Bydgoszcz zyskuje taki bardzo charakterystyczny element swojej tożsamości. Ulica Jatki jest pełna różnych atrakcji dla mieszkańców i nie tylko. Staje się swoistą mekką dla turystów.
Niebawem miasto ma wzbogacić się o kolejne rzeźby Jerzego Kędziory.
Dają tlen, oczyszczają powietrze, magazynują wodę i zapewniają schronienie w deszczowe dni. Niektórzy mają nawet swoje ulubione drzewa. To właśnie dla tych osób Stowarzyszenie Modrzew po raz piąty organizuje konkurs na Bydgoskie Drzewo Roku. Do końca lipca każdy może zgłosić swojego kandydata.
Uczennice Szkoły Podstawowej nr 67 w Bydgoszczy biorą udział w konkursie fotograficznym, w którym za zadanie mają zrobienie zdjęć dębom pamięci na terenie Kujawsko-Pomorskiego. Jeden z nich znajduje się właśnie przy Rondzie Grunwaldzkim. To również dąb, który za sprawą zgłoszenia Aleksandry Nawrockiej zwyciężył w zeszłym roku w konkursie na Bydgoskie Drzewo Roku.
Ono wygrało w plebiscyt drzewa roku i uważam, że na pewno na to zasługuje, bo upamiętnia właśnie ofiary Katynia. Ten dom upamiętnia ofiarę Pawła Ferenzę.
Dąb szypułkowy przy Rondzie Grunwaldzkim to nie tylko pomnik przyrody. Drzewo liczy około 250 lat i jest rówieśnikiem kanału Bydgoskiego.
Uważam, że jest to naprawdę śliczne drzewo i jak najbardziej powinno wygrać, ponieważ również widać, że jest zdrowe i jest w takim miejscu, w którym jest bardzo dużo bydgoszczan i dużo osób je widzi i bardzo dobrze, że tak naprawdę upamiętniamy takie miejsca, że jest ten konkurs, który tak naprawdę również chroni przyrodę, chroni to drzewo, które jest tak naprawdę na środku chodnika i mogłoby zostać wycięte, gdyby nie ten plebiscyt.
W tym roku startuje piąta edycja konkursu Stowarzyszenia Modrzew na Bydgoskie Drzewo Roku. Zgłoszenia ze swoimi ulubionymi okazami można wysyłać do końca lipca na adres zielonomi@modrzew.org.pl. Drzewo nie może być martwe oraz nie może być gatunkiem inwazyjnym, czyli takim, który nie występuje naturalnie w danym miejscu i rozprzestrzenia się, wypierając rodzimą florę.
Ten konkurs to jest taki pozytywny przekaz, co mogą dla nas drzewa zrobić. Na przykład mogą dać nam schronienie w taką ulewę, jaka ma miejsce w tej chwili, ale jak świeci słońce, jest gorąco, to też mogą nas ochronić przed upałem. Więc tak, drzewa są dobroczynne pod wieloma, wieloma względami.
Głosowanie na najlepsze drzewo z finałowej dziesiątki odbędzie się we wrześniu, a 10 października ogłoszenie wyników. Bydgoszcz, Miłosz Drężek.
Ponad 100 artystów na 8 scenach w całej Polsce. Trwają przygotowania do koncertów z okazji zakończenia polskiej prezydencji w Radzie Unii Europejskiej. Europejskie Święto Muzyki to wydarzenie organizowane przez Telewizję Polską, Ministerstwo Kultury i Dziedzictwa Narodowego oraz Narodowe Centrum Kultury. Przygotowania do piątkowego koncertu w Bydgoszczy śledziła Katarzyna Ormanowska.
Na Wyspie Młyńskiej trwają wielkie przygotowania do tego naprawdę wielkiego wydarzenia, Święta Muzyki. Zakończenie polskiej prezydencji w Radzie Unii Europejskiej. W piątek koncert tutaj w Bydgoszczy. Piękne muzyczne wydarzenie, między innymi na scenie zespół Żuki. Ze mną jest menadżer zespołu Mirosław Balbuza. Proszę nam powiedzieć, co zespół przygotował na to wyjątkowe wydarzenie.
Zespół przygotował na to wyjątkowe wydarzenie, które Podkreślmy, jest dzięki Ministerstwu Kultury i Dziedzictwa Narodowego, Narodowego Centrum Kultury i naszemu miastu Bydgoszcz specjalny projekt, nasz przebój niejako ostatnich lat. Jest to widowisko Aleja Rocka symfonicznie, wspólnie z gwiazdami z Europy, głównie z Ukrainy, którzy rezydują w całej Europie. Zaprezentujemy tutaj taką historię muzyki rockowej we wspaniałej odsłonie, z orkiestrą, solistami, chórem i baletem, także zapowiadają się 2 godziny wspaniałego wydarzenia.
Proszę powiedzieć, co jeszcze na scenie, czego możemy się spodziewać oprócz Alei Rocka i zespołu Żuki?
Ten wyjątkowy koncert będzie się w sumie składał z trzech części. W pierwszej części zaprezentują się gwiazdy już bydgoskiej estrady i polskiej pod hasłem młodego pokolenia i nazwą tego projektu Dźwięki Bydgoszczy. Zostaną zaprezentowane głównie polskie piosenki znane polskiej publiczności, jak i autorskie nowe utwory przy wspaniałym akompaniamencie zespołu pod wodzą Adama Lemańczyka. Wielką atrakcją też będzie występ naszego bydgoszczanina Krzysztofa Herdzina, który zaprezentuje się w wersji takiej, nazwijmy to, jazzowej. Zaprezentowane będą też utwory Chopina i jego własne kompozycje. Także bardzo zróżnicowana muzyka praktycznie dla każdego, z wielkim ładunkiem artystycznym i gorąco zapraszamy.
Przypomnę, piątek, godzina 19, koncert w ramach zakończenia polskiej prezydencji w Radzie Unii Europejskiej.
Nie muszą Państwo czekać aż do piątku, żeby spotkać Macieja Pieszczyńskiego. Wiadomości sportowe w zbliżeniach teraz. Dzień dobry.
Dzień dobry, u nas dziś żużel. Wiktor Przyjemski wraca do Abramczyk Polonii. Wychowanek bydgoskiego klubu po dwóch sezonach w Orlen Oil Motorze Lublin w roku 2026 będzie startował z gryfem na piersi. Informację oficjalnie potwierdził dziś Jerzy Kanclerz.
Mogę Państwa poinformować, że po 2 latach wraca. Wraca ten zawodnik, który się nazywa Wiktor Przyjemski, wraca do klubu, podpisał prekontrakt ze mną na sezon 2026.
Inną świetną wiadomością dla kibiców Abramczyk Polonii jest przedłużenie kontraktu z kapitanem zespołu Szymonem Woźniakiem. Więcej na ten temat w serwisie o 21:45.
Maciej Pieszczyński z tymi dobrymi informacjami sportowymi.
Dziękuję.
Dziękujemy. A jaka będzie pogoda w najbliższych dniach, to pytanie do Marceliny Bociek. Dzień dobry.
Witam serdecznie. Wygląda na to, że to już koniec opadów na dzisiaj w naszym województwie. Zarówno wieczór, jak i nadchodząca noc zapowiadają się bardzo pogodne. Na niebie pojawiać się będą jedynie pojedyncze, niegroźne obłoki. A jutro na Kujawach i Pomorzu czeka nas bardzo pogodny, słoneczny dzień i też bardzo ciepły, bo termometry wskażą od 25 do 26 stopni Celsjusza i to w cieniu.
Warto wykorzystać ten przepiękny dzień, dlatego że późnym wieczorem, około północy, na niebie wypiętrzą się chmury frontowe i znowu przyniosą deszcz. A więcej o prognozie pogody już za moment po głównym wydaniu zbliżeń. Zapraszam serdecznie.
A w głównym wydaniu zbliżeń to już wszystkie informacje. Dziękuję Państwu za spotkanie. Do zobaczenia.